Cześć, jakiś czas temu napisała do mnie iiyama z zapytaniem, czy nie chciałbym sprawdzić jednego z ich nowych monitorów. I ci z Was, którzy dłużej śledzą ten kanał, zapewne powinni wiedzieć, że w pierwszych planach tego mojego tutaj pokoju zamierzam właśnie złożyć stanowisko z trzech ekranów. Także pomyślałem sobie, w sumie spoko byłoby sprawdzić, jak to będzie przeskoczyć sobie z siedemdziesięciu pięciu na sto sześćdziesiąt pięć herców, a przy okazji przekonać się, jak to będzie pracować na trzymonitorowym setupie. Jeśli jesteście ciekawi, jak w moich tutaj testach wypadła iiyama z serii Red Eagle, to zapraszam do oglądania. Monitor jak monitor przychodzi w typowym jak na ten rodzaj produktu opakowaniu. Wielkie pudło skrywające w dwóch wielkich kawałach styropianu dwudziestosiedmiocalowy ekran o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Poza tym w opakowaniu znalazły się wszystkie niezbędne kable, czyli DisplayPort, H D M I, U S B typu B i kabel do zasilania. Tu tylko wtrącę, że cały czas korzystałem z tego monitora na oryginalnym okablowaniu. Używałem kabla DisplayPort i nie miałem żadnych problemów z opcją stu sześćdziesięciu pięciu herców. Kończąc temat okablowania, znalazła się tam jeszcze stopka i cała konieczna papierkologia. Jako że nie ma tu zbyt dużo części, to od razu chciałbym wtrącić, że montaż stopki jest naprawdę bardzo prosty i zupełnie nie wymaga żadnych narzędzi. Na spodzie dołączonej stopki znajduje się śruba. Wkręcamy ją do oporu i działa. Jeśli chodzi o stabilność tego rozwiązania, to zależy, jak na to patrzeć. Gdyby szturchnąć go gdzieś wysoko, to wiadomo, zatrzęsie się, ale przykładając siłę nieco niżej, jest to ustawienie praktycznie nie do ruszenia. Przy okazji stopka jest raczej w porządku. Monitor nie był chętny do wpadania drgania, chociaż może to po prostu kwestia stabilnego biurka. Co do stopki, doceniam również to, że jest bardzo kompaktowa, dzięki czemu nie marnuje zbyt wiele miejsca na biurku. Jeśli chodzi o biurko, moje monitory zawieszone są nieprzypadkowo, to znaczy ich wysokość wyznaczona jest przez wysokość najwyższej szklanki, jaką mam. I teraz czemu tak? Chodzi o to, żebym mógł po prostu postawić sobie na biurku picie, tak żeby w żadnym przypadku to nie zasłaniało mi ekranu. A natomiast drugi powód jest taki, że jestem w stanie dzięki temu lepiej zagospodarować miejsce pod monitorem. Stopka w monitorze iiyamy pozwala ustawiać monitor z zachowaniem tego założenia. Umożliwia ustawienie w najniższym położeniu tak, aby ten był praktycznie przy blacie. Natomiast najwyższa dostępna regulacja sytuuje najwyższą ramkę na wysokości pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Przy okazji, skoro już o tym mowa, mamy tutaj również opcję pochyłu, za pomocą których możemy opuścić ekran maksymalnie o osiemnaście stopni do góry oraz trzy stopnie w dół. Ta opcja jest podwójnie przydatna, ponieważ niezbędna będzie do tego, aby pionowo ustawić ekran. Ja sam z tego raczej nie korzystałem, ponieważ pracuję głównie w After Effects, gdzie liczy się powierzchnia pozioma. Natomiast osoby zajmujące się stricte programowaniem lub pisaniem frontendu powinny to docenić. Jeśli chodzi o sam panel, ten posiada bardzo cienkie ramki zewnętrzne i nieco szersze ramki wewnętrzne. Na spodzie najszersza ramka, na której umieszczono zostało logo producenta, nazwa serii Red Eagle i podstawowa specyfikacja dziesięć osiemdziesiąt p, sto sześćdziesiąt pięć herców i osiem dziesiątych milisekundy czasu reakcji M P R T.
Jedyna rzecz, która tutaj mnie denerwuje, to że przyciski umieszczone są na prawej krawędzi i nie są w żaden sposób opisane od frontu. Przez co do zestawu wielu monitorów niestety, ale będzie to dosyć drażniące. W teorii, mając jeden taki monitor, ten powinien być z prawej strony i po problemie. Natomiast ja musiałem umieścić go na środku, ponieważ granie na bocznym monitorze było dla mnie po prostu mało wygodne. Natomiast w takiej sytuacji, kiedy ten monitor znajdował się na środku, gaszenie ekranu było dla mnie upierdliwe. Monitor posiada na wyposażeniu również głośniki, jednak jedyne słowo, jakimi mogę określić ten głośnik, jest to, że słuchanie na nim czegokolwiek jest po prostu przykre. To jedne z gorszych głośników, jakie słyszałem w życiu i to na dobrą sprawę polecam je od razu wyłączyć. Ani się na nie w ogóle nie nastawiać. Dźwięk z tego głośnika jest mocno stłumiony, wypłowiały, no po prostu nie jest to monitor do słuchania muzyki. Chociaż z drugiej strony fajnie, że jest taka opcja, gdyby powiedzmy ktoś miał awarię głównego głośnika, jest w stanie korzystać nadal z komputera. Jednak pora przejść do chyba najważniejszej części tego filmu. Nie ukrywam, że poza krótkimi spotkaniami nie miałem jeszcze okazji przez tak długi czas testować tak dużego odświeżania, ponieważ ten monitor miałem przyjemność testować przez prawie miesiąc. Kiedyś, kiedy rozglądałem się na własną rękę za monitorem o szybkim odświeżaniu, usłyszałem od innych użytkowników, że po powrocie na niższe odświeżania będzie mnie bolało patrzenie na kursor, który będzie sprawiał wrażenie zacinania się. W moim przypadku niczego takiego nie było. Po przejechaniu z monitora o odświeżaniu siedemdziesięciu pięciu herców na sto sześćdziesiąt pięć herców było widać przeskok natychmiast. Natomiast różnica nie była aż tak wielka, żebym nie mógł korzystać ze swoich pozostałych monitorów. Natomiast przechodząc do tematu gier, pierwszą moją myślą było C S G O. Oczywiście pierwsze wrażenie to było takie wow, jakie to jest teraz płynne. Natomiast w praktyce po prawie miesiącu korzystania moje odczucia zmieniły się w taki sposób, że przez większość czasu rozgrywki nie zauważałem swojej przewagi. Stał się to dla mnie swojego rodzaju standard, a ta płynność, którą na początku dostrzegałem niemalże wszędzie, zacząłem ją zauważać właściwie tylko przy takich szybszych akcjach, gdzie wykonuję rozległy ruch myszką. Natomiast po przesiadce z powrotem na siedemdziesiąt pięć herców to był dopiero dla mnie dramat. Cała gra się zacinała, miałem wrażenie, jakby responsywność spadła wielokrotnie. Potrzebowałem dopiero paru godzin grania w takich warunkach, żeby jakoś wrócić do niższego odświeżania. Swoich sił chciałem spróbować również w P U B G, gdzie także przesiadka na monitor o szybszym odświeżaniu była mocno odczuwalna. Pomimo tego, że gra dawała mi zaledwie dziewięćdziesiąt klatek na sekundę, niezależnie od ustawień. Czy to najniższe, czy to najwyższe, sytuacja nie ulegała zmianie nawet kiedy wyłączyłem synchronizację pionową i wszystkie tego rodzaju funkcje. Analogicznie zachowywał się P U B G Lite, który z jakiegoś powodu nie dawał z siebie więcej niż dziewięćdziesiąt klatek na sekundę, przy bardzo niskim wykorzystaniu C P U. Mimo co odczucie płynności, z jakim się spotkałem, było dla mnie naprawdę niesamowite i P U B G było jedną z tych gier, w których odczułem przeskok w dużym stopniu. Sprawdziłem sobie również gierkę, w którą nie grałem od ponad półtora roku, ale w mojej głowie zapisała się jako bardzo dynamiczna. Fortnite Battle Royale znowu zagościł u mnie i o dziwo odczucia pozytywne. W sensie z szybkiego odświeżenia, chociaż z rozgrywki chyba trochę też. Na pewno jest odczuwalna przewaga w budowaniu. Widać po prostu lepszą kontrolę sytuacji. Podczas takiej typowej rozgrywki polegającej na bieganiu, skakaniu i strzelaniu, Raczej nie rzucało mi się za bardzo w oczy to, że jestem na szybszym odświeżaniu, natomiast kiedy przyszło mi walczyć z przeciwnikiem na krótkim dystansie, na pompki, na budowanie, wtedy było jak najbardziej widać, że to jest po prostu szybszy monitor. Na końcu coś, co musiałem koniecznie przetestować, czyli osu. Gra niepozorna, chociaż niesamowicie dynamiczna. Pomimo tego, że grałem z najwyższym dostępnym odświeżaniem, różnica nie była diametralna w tej grze. W tej grze odczułem praktycznie najmniejszy zysk z tego, że gram na znacznie wyższym odświeżaniu. Na pewno różnica nie była aż taka jak w C S G O. Jednak jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia i właśnie dlatego postanowiłem sobie, że sprawdzę, do ilu uda się tą matrycę podkręcić. Także zawitałem w panelu sterowania Nvidia, gdzie krok po kroku, herc po hercu zwiększałem częstotliwość. I w moim przypadku udało się podbić odświeżanie o zaledwie cztery herce, po czym monitor przestawał odpowiadać, co zakończyło eksperyment na stu sześćdziesięciu dziewięciu hercach. Jeśli chodzi o kolory tego monitora, niestety nie udało mi się załatwić kalibratora, natomiast z tego, co tam sobie wyklikałem w ustawieniach ekranu, nie do końca byłem zadowolony, tak samo jak nie do końca byłem zadowolony z tego, co podstawowo do mnie przyszło. Muszę powiedzieć, że z jednej strony nie ma rewelacji, ale z drugiej strony nie ma tutaj również dramatu. Raczej wątpię, żeby ktoś do grafiki wybierał monitor gamingowy i w takim zastosowaniu myślę, że nie ma co w ogóle na niego patrzeć. Czerń tego ekranu była nawet lepsza niż w pozostałych moich monitorach. Niestety gorzej było z jasnością ekranu, ponieważ cały panel w szczycie swoich możliwości jest dość ciemny, osiągając zaledwie dwieście pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy, z czym najbardziej nie potrafiłem się pogodzić przez czas korzystania. Okej, w zaciemnionym pomieszczeniu jeszcze jest w porządku, natomiast problem nasila się wraz ze wzrostem jasności otoczenia. Jednakże poza stu sześćdziesięcioma pięcioma hercami producent obiecuje nam czas reakcji na poziomie ośmiu dziesiątych milisekundy M P R T. Po przeprowadzeniu U F O testów muszę przyznać, że smużenie na pewno nie będzie wadą tego ekranu. Również w rozgrywce nie rzuciło mi się ono w oczy, przy czym zaznaczę, że grałem na gammie równej zero. Podsumowując monitor iiyamy z serii Red Eagle, muszę przyznać, że jest to naprawdę ciekawa opcja poniżej tysiąca złotych. Natomiast szczerze mówiąc, popełniłem taki błąd, że wybrałem dwudziestosiedmiocalowy panel, kiedy w rzeczywistości dla Full H D dwadzieścia cztery cale to jest chyba takie maksimum. W takim sensie, że chcąc mieć dwudziestosiedmiocalowy ekran, raczej szukałbym czegoś w W Q H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, co jest dla mnie takim minimum przy tej wielkości ekranu. Jeśli chodzi o moje wrażenia, to muszę przyznać, że są bardzo pozytywne i naprawdę zrobiło na mnie wrażenie granie w stu sześćdziesięciu pięciu hercach. To naprawdę widać, to naprawdę daje dużą różnicę. Natomiast nie zapominajmy też o wadach, czyli tej średniej jasności, średnich kolorach, tragicznym głośniku, no i menu, które nie jest w żaden sposób opisane i umieszczone zostało na boku ekranu. Tymczasem to było wszystko, co miałem do powiedzenia na temat tego ekranu. Tymczasem jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to sekcja komentarzy oczywiście jest do Waszej dyspozycji. Tymczasem ja zachęcam Was do subskrypcji, komentowania i udostępniania. Cześć!